Dzień dobry Państwu, nazywam się Katarzyna Ziaja, jestem doktorantką naszego uniwersytetu, to jest Uniwersytetu Humanistyczno-Przyrodniczego w Częstochowie imienia Jana Długosza. Jestem doktorantką z Wydziału Humanistycznego, z Instytutu Historii. Do moich zainteresowań należy przede wszystkim historia najnowsza, ze szczególnym uwzględnieniem historii regionalnej i regionu Częstochowy. Dzisiaj chciałabym Państwu przedstawić pewną postać dosyć nieznaną w Częstochowie. Mimo to uważam, że warto przypomnienia, wspomnienia. Mianowicie chodzi mi tutaj o postać księdza astronoma, astronoma księdza Bonawentury Metlera, urodzonego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku, zmarłego w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. siódmego lipca ubiegłego roku minęło dokładnie sto pięćdziesiąt pięć lat od urodzin człowieka niezwykle zasłużonego dla miasta Częstochowy, niestety, tak jak wspominałam, znanego jedynie wybranym jego mieszkańcom. Bonawentura Metler, bo o nim mowa, był księdzem z zawodu, ale i powołania. Był też wielkim znawcą i pasjonatem astronomii. W swojej działalności dydaktyczno-naukowej łączył astronomię z religią, doszukując się boskich przejawów w tej skądinąd ścisłej dziedzinie nauk. Bonawentura Metler urodził się siódmego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku we wsi Ciążeń. W tamtym czasie wieś Ciążeń administracyjnie przynależała do powiatu słupeckiego oraz miasta Kalisz. Z kolei w hierarchii kościelnej Ciążeń posiadał status miejscowości parafialnej o bogatych tradycjach biskupich. W przeszłości posiadał prawa miejskie, a przez pewien czas był siedzibą biskupów poznańskich, czego wyrazem jest pałac biskupi w Ciążeniu, a także kościół parafialny pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, w którym najprawdopodobniej nasz ksiądz Bonawentura został ochrzczony. Rodzicami Bonawentury byli Bernard i Marianna z domu Winnicka. Jeden z nielicznych badaczy postaci księdza Metlera, niestety nieżyjący już ksiądz Jan Związek, na podstawie akt personalnych księdza Metlera sugerował, że była to rodzina szlachecka o powstańczej historii. Ojciec Metlera miał być uczestnikiem powstania listopadowego, natomiast jego matka związana była z powstaniem styczniowym. Dodatkowo w swojej autobiografii ksiądz Metler nieustannie podkreślał, że to właśnie matce zawdzięcza swoje szlacheckie pochodzenie i wychowanie. Wszystko to składało się na typowy obraz szlacheckiej rodziny, w której głęboka, głęboka religijność związana była nierozerwalnie z patriotyzmem, a w duchu tych wartości wychowywano następne pokolenia.
Przypuszcza się, że wykształcenie podstawowe odebrał Metler w domu rodzinnym, na wzór innych rodzin szlacheckich, czego powodem miało być też słabe zdrowie Bonawentury. Pierwszym oficjalnie potwierdzonym etapem edukacji przyszłego księdza było przyjęcie go do męskiego gimnazjum klasycznego w Kaliszu w wieku około dziesięciu do jedenastu lat. W owym czasie gimnazjum było szkołą średnią, w której nauka trwała około ośmiu lat. Tak więc pobyt Metlera w tej placówce przypadał na lata tysiąc osiemset siedemdziesiąt piąty do tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy. Lata nauki Metlera w gimnazjum zbiegły się w czasie z rządami kuratora oświatowego Aleksandra Apuchtina, który odpowiedzialny był za zrusyfikowany system polskiego szkolnictwa. Stąd też był to okres jednej z najintensywniejszych fal rusyfikacji młodych Polaków. Jednak należy wspomnieć, że gimnazjum w Kaliszu kładło szczególny nacisk na znajomość języków klasycznych, łaciny czy greki, ale też i tych nowożytnych. Za wyjątkiem oczywiście języka polskiego, ten był językiem dodatkowym, niestety wykładanym w języku rosyjskim. Drugą szczególną właściwością owego gimnazjum była możliwość uczestnictwa uczniów w nabożeństwach szkolnych, wykładanych, co dziwne, w języku polskim. Mimo tych utrudnionych warunków i tego klimatu niesprzyjającego nauce, Bonawentura Metler ukończył gimnazjum jako jeden z najlepszych uczniów w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku, wieńcząc swoją ośmioletnią naukę egzaminem maturalnym oraz uzyskaniem świadectwa dojrzałości. Kolejnym ważkim etapem edukacji, który zaważył na całym jego życiu, było wstąpienie do seminarium duchownego we Włocławku. Warunkiem przyjęcia do wy-, na wybrane studia filozoficzno-teologiczne było między innymi posiadanie świadectwa dojrzałości. Blisko pięć lat nauki w seminarium to przede wszystkim pasmo sukcesów naukowych i czasu wytężonej pracy, co zostało zauważone przez przełożonych księdza Metlera. Mimo tych świetnych wyników naukowych nie kończy, nie kończy piątego roku studiów, jednak jest to pokłosie decyzji biskupa, ówczesnego biskupa parafii włocławieckiej, Aleksandra Bereśniewicza oraz również zarządu seminarium o skierowaniu Metlera do Carskiej Akademii Duchownej w Petersburgu. Była to spora nagroda dla przyszłego księdza, ponieważ do owej akademii w Petersburgu trafiali wyłącznie wybitnie uzdolnieni studenci z całego Cesarstwa Rosyjskiego, w tym również garstka późniejszych biskupów czy arcybiskupów z Polski. Jednakże także tutaj słabe zdrowie Metlera daje o sobie znać. Z opisywanych w późniejszym czasie objawów, w dziennikach opisuje pewne symptomy, można domniemywać, że cierpiał między innymi na reumatyzm.
Choroba ta szczególnie daje się we znaki w wilgotnych terenach, do których bez wątpienia poło- leży położony w delcie Newy Petersburg, jak wiemy, rozsiany na ponad stu wyspach. Według niektórych źródeł to właśnie dla poratowania zdrowia po raz kolejny Metler wyjeżdża w region Gorycji. Tam też ostatecznie osiemnastego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku odebrał święcenia kapłańskie z rąk polskiego arcybiskupa Al- Alojzego Zorna. Ten pobyt we Włoszech rozbudził w Metlerze chęć do dalszej nauki. W Rzymie studiował sztukę kościelną, malarstwo, rzeźbę i architekturę. Swoją wiedzę pogłębiał również kolejno w Monachium, Paryżu czy Londynie. Warto dodać, że owo gimnazjalne wykształcenie, pogłębione podróżami, procentowało. Metler był poliglotą, co między innymi potwierdzają napisane przez niego podręczniki do nauki języka angielskiego dla Francuzów i języka francuskiego dla Anglików. Te umiejętności pozwalała, pozwalały Metlerowi zarabiać na kolejne podróże. Był bowiem nauczycielem tych języków. Kolejną cezurę czasową w życiu Metlera wyznaczają lata tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset cztery i podróż dookoła świata, rozpoczęta wyprawą do Australii. Należy dodać, że tego typu zachowanie nie należało wówczas do standardów zachowania duchownych. Należy wspomnieć, że jest to niezwykłe nawet jak na dzisiejsze czasy. Co więcej, rezultatem owej wyprawy naukowej było badania nad wodorostami morskimi i dziełko na temat alg morskich wydane właśnie w Australii, a także rękopis Kształt Ziemi, by, tak jak pisał ksiądz Metler, w przestworzach niebieskich przy pomocy formuł matematycznych i promieni świetlnych, przy pomocy astronomii szukać Boga w ogromie i nieskończoności piękna światów Jego. Po zakończeniu wyprawy ksiądz Metler wrócił do Europy i osiadł we Francji. Na miejsce swojego pobytu obrał Juvisy-sur-Orge pod Paryżem, gdzie był kapelanem w Domu Polskim przy Instytucie Świętego Kazimierza prowadzonym przez polskie siostry Miłosierdzia Wincentego Paulo. Warto w tym miejscu wspomnieć słów kilka o samym instytucie. Była to instytucja założona przez polskich imigrantów już w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku z inicjatywy księżnej Anny Sapieżanki. Głównym celem jej działalności była przede wszystkim pomoc Polakom nie mającym innego schronienia we Francji, ubogim sierotom, a nade wszystko weteranom powstań. To właśnie w Instytucie Świętego Kazimierza, prowadzonym przez szarytki, bo tak popularnie nazywano siostry Miłosierdzia, mieszkał i zmarł wybitny polski poeta romantyczny Cyprian Kamil Norwid. Wracając jednak do samego Metlera.
We Francji po raz kolejny podjął trud nauki, rozpoczynając studia z zakresu astronomii na paryskiej Sorbonie. Ten rodzaj studiów i fakt zamieszkiwania w jednej miejscowości spowodowało, że znajomość księdza Bonawentury Metlera z francuskim astronomem Camillem Flammarionem stała się faktem. Kim był jednak Camille Flammarion? Był on pracownikiem Obserwatorium Paryskiego, podobnie jak Metler nazywał siebie astronomem. Był również popularyzatorem nauki, ale też pisarzem fantazji naukowych, a niektórzy określali go mianem spirytysty, a nawet okultysty. Mimo to wspólna fascynacja astronomią spowodowała pogłębienie tej znajomości, bowiem pod okiem Flammariona Metler zbudował własny teleskop, który zapragnął w przyszłości zabrać do ziemi ojczystej. W tak zwanym międzyczasie we Francji do władzy dochodzą socjaliści, których polityka wewnętrzna okazała się nader surowa dla Instytutu Świętego Kazimierza i Domu Polskiego w Juvisy. Zostały zlikwidowane przez francuskie władze, a polskie siostry zakonne zostały wydalone do Królestwa Polskiego. Za miejsce swojego pobytu wybierają Częstochowę i schronienie Świętego Antoniego dla paralityków i sierot, gdzie nieprzerwanie pracują po dzień dzisiejszy. W ślad za polskimi siostrami w tysiąc dziewięćset ósmym roku do Częstochowy przybywa również ksiądz Metler. W tamtym czasie Częstochowa przynależała do diecezji włocławskiej, której biskupem był Stanisław Zdzitowiecki. Pomimo życzliwego przyjęcia księdza Metlera, władze kościelne żywiły pewne obawy co do natury jego wykształcenia. Wszechstronne wykształcenie przyrodnicze mogło być przyczyną, dla którego nie powierzono mu funkcji wykładowcy w seminarium duchownym czy innej ważnej placówce oświatowej. Jednak, by docenić jego wykształcenie, wszechstronne wykształcenie, skierowano go do pracy katechetycznej. Został prefektem szkolnym w szkołach najniższego stopnia. Metler nie był jednak tym zajęciem zachwycony, nie oddawał mu się w pełni, był przekonany, że jego rolą jest szerzyć zdobytą wiedzę wśród młodzieży. Stąd też, podobnie jak we Francji, zaczął organizować małe obserwatorium astronomiczne przy ośrodku dla paralityków, którego był kapłanem. Te ostatnie działania zostały zauważone przez władze miasta, od których dostał specjalne przyzwolenie na organizację spotkań popular- popularyzatorskich z astronomii przeznaczonych dla dzieci i młodzieży i chętnych dorosłych. Podczas tych spotkań zawsze podkreślał, że astronomia stanowi dowód na istnienie Boga. Wydaje się, że właśnie przez to zaczął być pozytywniej postrzegany przez środowisko duchownych. Między innymi skutkiem tego było mianowanie jego osoby na prefekta szkół średnich w Częstochowie. Wyrazem uznania ze strony władz biskupich było również mianowanie Metlera honorowym kanonikiem kaliskim.
Ten okres rozkwitu astronomii na ziemi częstochowskiej przerywają działania wojenne. Wybuchła pierwsza wojna światowa, a okolice Częstochowy stają się linią frontu. Przez Częstochowa przestała być dobrym miejscem do życia. Z tego też powodu oraz ponownie z powodu słabego zdrowia ksiądz Metler emigruje do Ameryki, skąd wraca dopiero po zakończeniu działań wojennych. Jak wiemy, pierwsze lata po Wielkiej Wojnie w Polsce i na świecie to synonim nieustabilizowanego życia politycznego, społecznego i gospodarczego. Ale to też początek odrodzenia polskiej państwowości, a tym samym również struktur kościelnych i powstawania kolejnych parafii. Ksiądz Metler uzyskał od biskupa Zdzitowieckiego przydział do małej parafii wiejskiej w Garnku koło Częstochowy. Było to całkiem nowe doświadczenie dla Metlera, gdyż jako nauczyciel miał znikomy kontakt z duszpasterstwem parafialnym i obowiązkami proboszcza. Było to dla niego spore wyzwanie, szczególnie, że jego pasja astronomiczna nie znajdowała zrozumienia wśród wiernych. Mimo to parafianie doceniali jego posługę kapłańską oraz ofiarność, oddając na niego głosy między innymi podczas wyborów do pierwszego Sejmu Ustawodawczego. Co prawda ksiądz Metler mandatu nie zdobył, jednakże jego spotkania to, była, to był ciąg żarliwej obrony Kościoła przed wrogimi ideologiami. Jego działalność w tej parafii zakończyła się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, kiedy uzyskał do dużo większej parafii w Kruszynie. Była to bardzo duża i zróżnicowana parafia, przez co także podzielona. Część mieszkańców pozostawała pod wpływem nauki Kościoła, z kolei część pracująca w zakładach przemysłowych w Radomsku pozostawała pod wpływem wrogich Kościołowi ideologii socjalistycznych. Dzięki wspólnemu wysiłkowi księdza Metlera oraz mieszkającej w Kruszynie rodzinie Lubomirskich w parafii wybudowano salę parafialną przeznaczoną na rozmaite zebrania i działalność kulturalną, otwarty został dom ludowy oraz biblioteka czy też czytelnia parafialna. A co więcej, sprowadzono również misjonarzy w celu odbudowy życia duchowego parafian. Po początkowych sukcesach ksiądz Metler napotkał jednak w swojej parafii na rozmaite trudności, które niejako zakończyła epidemia grypy hiszpanki, która dotarła do Polski i dotknęła również jego osoby. Stan księdza zarażonego grypą, a także obarczonego zapaleniem płuc, lekarze określili, określili mianem beznadziejnym. Mimo to Metler szukał dla siebie ratunku metodami boskimi, za pomocą wizyty w Lourdes, ale i zwykłymi ludzkimi, ponieważ leczył się w Bordeaux, a później także w uzdrowisku w Zakopanem.
Przypuszcza się, że choroba i nieustannie piętrzące się kłopoty w pracy parafialnej, brak możliwości rozwijania pasji astronomicznej spowodowały, że ksiądz Metler postanowił przejść na emeryturę, pisząc do biskupa Krynickiego w Częstochowie następujące słowa. Nie dla wsi Bóg mnie przeznaczył, rozum tu nie popłaca, ale brutalna siła głosu, uczucia, pięść nawet. Moje przyrodoznawstwo, moje studia matematyczno-astronomiczne to fraszki na wsi. Władze diecezjalne nie, nie przystały jednak na to, przyznając mu w zamian do pomocy wikariusza. W Kruszynie pozostał proboszczem aż do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Następnie objął probostwo w Maluszynie, gdzie przebywał zaledwie dwa lata, a w trzydziestym czwartym roku osiadł w Parzymiechach, która okazała się być jego ostatnią parafią. Jednak, by obraz księdza Bonawentury był pełen, należy pokazać jego drugie oblicze, astronoma. W czasie, gdy pełnił posługę duszpasterską w Garnku, Kruszynie i Maluszynie, nie zapominał o swojej drugiej pasji, czyli astronomii. Popularyzował wiedzę astronomiczną wśród młodzieży częstochowskiej, czemu poświęcił uwagę nawet ogólnopolski Dziennik Powszechny, pisząc: Rzadko kto zapewne wie o tym, że w Częstochowie jest człowiek, który wszystkie wolne chwile poświęca nauce. Kapelanem zakładu dla paralityków przy ulicy Wieluńskiej jest ksiądz prefekt Bonawentura Metler. On to właśnie od dawna już, po cichu, bez rozgłosu, zajmuje się nader poważną astronomią. Ksiądz Metler ciągle też korespondował ze wspomnianym już wcześniej Kamilem Flammarionem, który w listach do niego zwracał się do niego per profesor. Równolegle ksiądz Metler realizował się również jako nauczyciel w Gimnazjum Państwowym imienia Henryka Sienkiewicza w Częstochowie. Co ciekawe, nie pełnił tam roli nauczyciela religii, a kosmografii. To właśnie na terenie gimnazjum z okazji czterystupięćdziesięciolecia urodzin Kopernika usypano kopiec ku jego czci. Ksiądz Metler ze swoją pasją astronomiczną nie pozostawał niezauważony również na arenie krajowej. W owym czasie podjęto decyzję o pierwszym zjeździe nauki polskiej. Miał to być zjazd przedstawiciele, przedstawicieli instytucji naukowych oraz osób pracujących na polu naukowym. Zwracano uwagę na to, że to nauka własna, twórczość rodzima jest jednym z niezbędnych warunków zdrowego rozwoju organizmu narodowego. Nie tylko z uwagi na zastosowanie praktyczne nauki, ale przede wszystkim ze względu na jej wartość idealną jako składnika kultury.
Na obrady, które toczyły się od siódmego do dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w auli Uniwersytetu Warszawskiego został zaproszony również ksiądz Metler. Co więcej, wystąpił z wnioskiem o założenie Polskiego Towarzystwa Astronomicznego w Częstochowie. Nie przyniosło to spodziewanego przez Metlera skutku, natomiast stało się impulsem do stworzenia Częstochowskiego Towarzystwa Przyjaciół Astronomii, którego Metler również był założycielem. Metlerowska idea popularyzacji astronomii w Częstochowie znalazła namacalne odzwierciedlenie w budowie Obserwatorium Astronomicznego w Częstochowie. Już w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, czyli zaledwie rok po powrocie do kraju, Metler upatrzył sobie budynek idealny dla jego potrzeb. Wolno stojący pawilon powystawowy stojący w parku miejskim, nie należący jednak do miasta, a Towarzystwa Akcyjnego Zawiercie, zakładów przędzalni bawełny, tkalni i bilharni w Zawierciu. Jego starania zostały pośrednio zwieńczone dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, kiedy to przy wsparciu radnego Józefa Moraczewskiego, późniejszego prezydenta Częstochowy, przejęto budynek i zaczęto jego przebudowę na potrzeby obserwatorium. Dzięki ofiarności mieszkańców Częstochowy, osobistym środkom księdza Metlera i różnym darowiznom przebudowano budynek, zmieniając go w dwunastometrową wieżę z kopułą o średnicy pięciu metrów. Tym samym udało się w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku otworzyć obserwatorium astronomiczne w Parku Miejskim Staszica. Na wyposażeniu obserwatorium znalazła się między innymi luneta z obiektywem o średnicy jedenastu centymetrów i ogniskowej dwustu czterech centymetrów, a także zegar astronomiczny i biblioteka. W owym czasie był to jeden z lepszych sprzętów astronomicznych dostępnych w Polsce, co znacząco przyczyniło się do rozkwitu astronomii w Częstochowie i w kraju. Prelekcje Metlera w obserwatorium, prowadzone w pięknym języku polskim, cieszyły się niesłabnącą popularnością. Opisywano je następująco. Prelegent w pięknych, pełnych wzniosłych apostrofii poetyckiego polotu słowach przeniósł audytorium w sfery zaziemskie, w dalekie mgławice gwiazd, sięgające w niezmierność przestrzeni. Skierował ten lot zaziemski, czyniąc zadość pragnieniom ludzkiej duszy, ku nieskończoności, ku Bogu. Tę prężną działalność dydaktyczną Metlera niejako, y, kończy, niejako kończy się wraz z jego wyjazdem do Częstochowy, z Częstochowy do Parzymiech, gdzie także umiejętnie łączył posługę duszpasterską z pasją astronomiczną.
Parafia parzymieska okazała się być ostatnią parafią w jego życiu. Podczas wrześniowych walk oddział piechoty polskiej, przebywający w okolicach Parzymiech, zadał spore straty wkraczającym wojskom niemieckim. Teleskop zainstalowany w wieży kościelnej został potraktowany jako przyrząd kierujący polską obroną wojskową. Tym samym stając się powodem do zatrzymania księdza Metlera, jego wikariusza księdza Danieckiego oraz organisty Sobczaka. Ksiądz Bonawentura starał się jeszcze bronić Najświętszego Sakramentu z kościoła parafialnego, ukrywając go pod sutanną. Mimo prób wyjaśnienia nieporozumienia był przesłuchiwany i torturowany wraz z wikariuszem, organistą, a także miejscową ludnością cywilną. drugiego września przewieziono ich do wsi Jaworzno koło Wielunia, gdzie zostali zamordowani i pochowani we wspólnym grobie. Dopiero po zakończeniu okupacji, a dokładniej w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, zwłoki księdza Metlera zostają ekshumowane, sprowadzone i pochowane na cmentarzu w Parzymiechach. Podsumowując tych kilka słów przypominających księdza astronoma, astronoma księdza, należy zaznaczyć, że zarówno na polu duszpasterskim, jak i naukowym ksiądz Metler zostawił po sobie przebogaty dorobek, a po-, pamięć po nim trwa do dzisiaj. Dodatkowo po księdzu Metlerze została namacalna spuścizna, obserwatorium astronomiczne, które zna gro częstochowian, nie znając jednak historii powstania tego budynku, oraz spuścizna nienamacalna, czyli idea popularyzatorska, do której do dzisiaj nasz uniwersytet przykłada cegiełkę. Dziękuję.